Cześć, witajcie na kanale InformatykBuduje. <laughs> Jest rok 2025. No i spróbujemy zacząć budowę. Budżet to jest 500 tysięcy, pół miliona.
Ile?
Zobaczymy, czy zmieścimy się w tym budżecie. Pierwszy raz będę nagrywał. Może się komuś przyda, może nie. Jest rozpoczęcie budowy w przyszłym tygodniu. Jest tablica informacyjna. Także <clears throat> projekt domu to jest Archon z Archonu Dom w Malinówkach 23 GA. Mały domek o powierzchni tam 140 metrów użytkowych. No i postaramy się wybudować go systemem gospodarczym, taki jak i firma, na co pozwolą finanse. Zobaczymy, czy uda się coś taniej. No sam już coś zacząłem robić jako kompletny amator w budowlance, bo z zawodu jestem informatyk, a zawód wykonywany to jest kierowca ciężarówki międzynarodowej. W marcu tego roku zakupiliśmy płot systemowy, który po obrębie ma 100 metrów, literka U, i postanowiłem go postawić sam.
Wyszło <laughs> jak wyszło. No, kątów prostych tutaj nie ma. Ale samemu to bardziej oko cieszy, jak się <laughs> samemu wybuduje coś. Będę przedstawiał Wam różne koszty, co mniej więcej ile wyszło, w jakim budżecie się zmieszczę. No płot wyszedł mnie na ten czas 7000 zł. No plus beton do słupków, jakieś no niecałe 800 zł, bo troszeczkę tego betonu tutaj poszło, bo jest tu trochę słupków. W poziomie próbowałem iść, za szybko osadzałem już betony na słupki, które nawet jeszcze nie, beton nie zastygł, nie związało go i troszeczkę są nierówności, ale później tutaj będzie żywopłot, to także nie będzie aż tego widać. Wszystkie górki mi koparkowy zrówna. Uczę się, <laughs> jak to mówią, na kompletnego amatora budowlanki. Największy serwis YouTube pomaga, żeby robić samemu. Też oko cieszy, że samemu coś zrobiłeś, zaoszczędziłeś przynajmniej na tym. Potrafiłem nawet tutaj przyjechać prosto z pracy o 1:30, żeby postawić te betonowe tak zwane nadstawki, murki. Woziłem wszystko oczywiście zasłużonym Passerati.
Tak samo teraz, dzisiaj przywiozą mi tutaj garaż 4x6. Postanowiłem go postawić tylko tymczasowo na bloczkach betonowych, zobaczyć jak to będzie, jaką opierdziel dostanę, bo oczywiście sam próbowałem znaleźć kąty i poziom. Jakoś tam mi wyszło. Zobaczymy, jak przyjedzie ekipa z postawieniem garażu, żeby przechować tutaj jakąś łopatę, taczkę, żeby tego nie wozić cały czas. No i będziemy starać się wybudować dom tak zwany. No mamy budżet 500 000. Czy wyjdzie? Nie wiadomo. Działka jest w takiej jakby trapezie, nie wszędzie jest prosto. No ale ja z płotem też leciałem po pracy w 2-3 godzinki tylko i jak najszybciej, żeby postawić, żeby coś się działo, ponieważ tu są na tym wzgórzu tory. Za 3 lata ruszy tutaj pociąg. Jesteśmy na Pomorzu tak w ogóle. Zobaczymy, jak z tymi cenami. Wiem, że w innych województwach może być drożej, taniej. Na południu kraju na pewno jest zawsze drożej. Dużo się filmów ogląda na budowlance na YouTubie. Różne są ceny, różne firmy podają i inwestorzy, którzy podają ceny za robociznę. Też bym chciał przedstawić, jak to u mnie wyszło. Wszystkie koszty zakupu. No geodetka już tutaj wytyczyła, gdzie ma powstać budynek. Przez tory, które nie działały 25 lat, a za 3 lata ma tu ruszyć pociąg towarowy, to opóźniła mi się budowa prawie o rok, w sumie nawet o rok, bo w maju złożyłem wszystkie papiery i tory mnie powstrzymywały, bo przetargi były. Kto ma naprawić tory i przez to musiałem dosyć długo czekać. No ale zobaczymy, jak to będzie. No dzisiaj postawię mi garaż, też wam go pokażę później, jak on stoi. Ciekawe, czy jaki opierdziel dostanę za wypoziomowanie. Wszystko robiłem na chwilę osobną sam, szukając oszczędności. No i zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, jak będzie już po całkowitym budowie. Mam nadzieję, że w tym roku jeszcze będzie stan surowy zamknięty bądź otwarty z dachem, ale bez okien. W okna może pójdziemy na wiosnę przyszłego roku i wtedy pracę w środku od razu też. No mam znajomych, którzy mają też ekipy do budowania, także Może jakimś tam systemem tak zwanym półgospodarczym jakoś mi pójdzie się zmieścić, chociaż wszyscy założenia mówią, że nie dam rady. Ale kto nie próbuje, ten nie pije szampana tak zwanego. Na ten moment zakup działki wraz z płotem, ze wszystkimi papierami, zgodami wydałem już 84 tysiące. I tego nie wliczam do budowy kosztu domu tak zwanego, czyli nie wliczam tego do tych 500 tysięcy na budowę samego domu. Chciałbym po prostu od zaczęcia kopania, czyli koparkowy, stan zero, fundamenty, wszystkimi etapami w tym chciałbym się zmieścić. Sąsiedzi też już budują, w zeszłym roku zaczęli i działają nam ostro. Wszystkie pozwolenia dostaliśmy. Trochę to trwało, mówię, no w maju w zeszłym roku składałem wszystkie papierki. Myślałem, że pójdzie jeszcze w tamtym <laughs> roku, chciałem zacząć, a wszystko się przesunęło. Jak to z naszymi urzędami. Ale w końcu wymarzony dom. Tak to, co najbardziej mnie cieszy, że w końcu coś ruszy. No i chciałem zobaczyć, porównać i przedstawić Wam koszta budowy domu w 2025. Czy da radę tanio wybudować dom? Wiadomo, że są spece, którzy robią samemu i samemu wszystko zrobią, mają na to czas. No ja jestem tylko weekendy w domu. Od poniedziałku do piątku jestem w trasie i to, co potrafię w sobotę i w niedzielę zrobić, to próbuję tutaj zadziałać. Także nie wiem, jak wyjdą te filmiki. To jest moje pierwsze nagrywanie. Po prostu chciałem zobaczyć, jak wyjdą koszta, jak to wszystko będzie odnosić się do moich założeń, na co, ile co przeznaczę. Miejmy nadzieję, że w miarę się uda. Wycenę budowy domu już miałem od kilku firm, gdzie na ofertę OPL sobie złożyłem taki wniosek, za ile mogą mi postawić do wierzby dachowej stanu. No to są, przedział cenowy jest strasznie rozległy. Jest tanio, jest drogo. No ale też zależy jaka firma. Czy to jest firma, która ci zrobi dobrze, czy po prostu bierzesz chłopaków, którzy znają się, a na przykład nie mają wizytówek, uprawnień Tylko robią po godzinach albo się tym zajmują. No ja postanowiłem, że zrobi mi to mój przyjaciel, który ma firmę budowlaną Budar, który no nie pracuje w Polsce, jest cały czas za granicą, tam buduje, ale postanowił zjechać na wakacje, bo mamy teraz lipiec i powiedział, że w 2 miesiące postawi mi do wierzby dachowej dom. Że uda mu się, że zrobi to po znajomości, no od dziecka razem, także ja jestem bardzo szczęśliwy, że się tego podjął, że nie musiałem szukać obcych, wiem jak robi, bo już kiedyś remontował mi mieszkanie i po prostu stwierdziliśmy, że nie będziemy szukać, kombinować, skoro mamy pewnego pewniaka u siebie i cenę też bardzo dobrą dał. Także nie ma co płakać, jak tak mówią. No jestem tak, kompletny amator, <laughs> który buduje co umie, albo jak umie. Oczywiście z pośpiechu, że zadzwonili, że jadą z garażem. Akurat dzisiaj udało mi się mieć wolne. Dopiero jutro wyjeżdżam. Zapomniałem w ogóle do kamery uchwytu i trzymam kamerę w palcach i nawet nie wiem, jak to będzie wyglądać. <laughs> Także za jakość nie odpowiadam. Po prostu czekam teraz na ekipę, która zadzwoniła, że niebawem będzie. Postawią garaż, wtedy zrobię jakiś filmik. Wtedy muszę jechać do wodociągów. Prąd mają mi mieć w ciągu 14 miesięcy, więc może się uda zmieścić w tym czasie z budową domu. Może w przyszłym roku bardziej to ruszy. Teraz najważniejsze, żeby do jesieni postawić ten stan surowy, otwarty, a w przyszłym roku będziemy działać. No będę aktualizację robił filmików za każdym razem, jak coś tu się będzie działo. No, tak jak postawią garaż, jak w sobotę będą kopać. <clears throat> Też zobaczymy, jak to będzie. No postaram się robić lepsze te filmiki. To jest pierwszy filmik. Nie wiem, jak się przyjmie, <laughs> także z góry przepraszam. Znajdzie się dużo speców, że czemu nie leciałeś do kontakt prostych z płotem, a po prostu robiłem to, gdzie jeszcze padał śnieg, gdzie zobaczycie to przebitki różne, bo komórką jak tutaj byłem, to co nieco porobiłem zdjęć, co nieco patrzyłem, w jakich warunkach ja tutaj działam sam. Kompletnie sam wszystko nosiłem, sam wszystko układałem. Słupki, a rodzice mi pomogli przytrzymywać, żeby pionowo stały. W słupkach jest pion, jest fajnie, ale tak, no to nie cholerę. Miałem sznurki, ale tak wiało i te sznurki, nie wiem, pewnie coś źle zrobiłem jako amator, bo wiadomo, człowiek się uczy.
Tam jakbyśmy zobaczyli na tamtą stronę płotu, to na drugi dzień już poustawiłem wszystkie te betonowe segmenty i po prostu nie związało go i osiadł. Ale mówię, no już trudno, mówię, człowiek narwany, szybko chce, a później nie wychodzi tak, jak to powinno być. Ale jak tutaj będzie żywopłot tego płotu, ten płot też zniknie, bo plany są tutaj, jak stoimy, będzie wiata. Tam będą duże garaże do remontów. No ten cały pas też będzie zajęty przez budynek gospodarczy. Zobaczymy, jak to będzie. Plan na całą działkę już jest narysowany. <laughs> Wiadomo, jak wyjdzie w praniu, nie wiadomo. Także informatyk buduje, <laughs> amator z YouTube'a tak zwanego. <laughs> Po prostu będę chciał zobaczyć, co mi się uda zrobić. Wiadomo, tego, czego nie potrafię, no to będzie firma robić. Tego, czego się nauczę, to będzie moje. Będę mógł po prostu coś kombinować. Dużo sprzętu muszę kupować, ze względu na to, że nic nie mam, nic nie posiadam, bo się nigdy tym nie zajmowałem, nie było mi potrzebne. Wiadomo, takie wiertarki i takie inne rzeczy to mam po prostu, bo mam też drugi kanał o enduro, cross, Moto Andy. Działka tutaj na Pomorzu, kupiona 5 lat temu. 5 lat temu. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że się będę budował. Kupiłem, bo była okazyjna cena za 1507 metrów. Zapłaciłem 52 tysiące złotych. Więc był ekstra zakup przed całą pandemią tak zwaną, gdzie zaczęły wtedy windować te ceny. No teraz jest wartość 120 tysięcy, czyli podwojona ilość, bo kupują tutaj ludzie po 87 zł za metr. Więc obliczając, no tak mówię, te 120 tysięcy by trzeba było wtedy za tą teraz działkę dać. No udało się, no ceny, jakich chciałem kupić, no chciałem kupić gotowy domek do remontu, żeby się nie bawić właśnie w te czekania, w te inne rzeczy. Ale jak zobaczyłem, jakie domki, w jakich cenach sprzedają, jakie to jest wszystko stare, 34, 39, 41 rok budowania, no to wiadomo, że to wszystko jest do ponownego remontu, a za domek wołają 600 tysięcy, zrobiony na oko, na wygląd tylko, a pod spodem to wiadomo, każdy budowlaniec przyjdzie i powie, że do wymiana kanaliza, wymiana elektryka, do wymiany to, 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 to będziesz musiał rozebrać i postawić jeszcze raz, więc postanowiliśmy się budować.
No, w pół miliona spróbujemy się zmieścić. No, przewyższamy już ten budżet, jeśli chodzi o kupienie działki, ale mówię, no, nie liczę na razie działki. Chcemy zobaczyć, czy dom, który postawimy, dom w Malinówkach 23 GA, no nigdzie nie ma na YouTubie tego domku. No, patrzałem na Archonach, na tych nawet na Facebooku. Ludzie mają tylko zdjęcia prac, w których już są gotowi i nie aż, no nie znalazłem tego projektu. No i po prostu może ktoś taki projekt będzie też budował. O ten projekt wydawał mi się, że jest tani w budowie, czyli zwykła bryła prostokątna z dwuspadowym dachem, żadnych wydziwiasów, no, żeby mieć po prostu coś swojego. Jak to wyjdzie, zobaczymy. No, mam nadzieję, że mi się uda zmieścić poprzez właśnie budowanie z kolegą, który akurat na szczęście ma firmę budowlaną. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. No będę aktualizował filmiki co jakiś czas. Nie mówię, że będą to systematyczne wrzucane filmików ze względu na to, że nie mam czasu, mówię, ale taki koszt zestawień co jakiś czas i prac budowlanych na budowie będę po prostu starał się wrzucić. Może komuś coś pomoże, może ktoś będzie chciał o coś zapytać, albo będą jakieś zapytania mniej więcej do jakich urzędów lub gdzie kogo załatwić, albo co potrzeba. No ja przez to przeszedłem, cały rok się bawiłem we wszystkie papierki, także mniej więcej mogę coś powiedzieć, coś pomóc lub coś doradzić. Wiadomo, jestem całkowitym amatorem. No, sami widzicie, jak coś powstaje, no ale samemu to cieszy, nie? No cóż, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przyszłe filmiki, jak się zepnę i postaram się lepiej to nagrywać z jakimś scenariuszem może, czy coś, co mam mówić, bo teraz kompletnie z głowy, a człowiek nie zna się na tym i gada bzdury od rzeczy. Także dla was nie wiem, czy to <laughs> będzie ciekawe, czy nie. Po prostu bawmy się tym. Ja się będę na pewno przy tym świetnie bawił, bo będę widział, jak rośnie coś, co będzie moje. Także trzymajcie się, do następnego. No i zapraszam też na kanał Moto Andy. Może coś tam komuś z budowy też ma jakieś takie zainteresowania jak ja, że jeździ na krosach czy na kładach. Gdzieś na Pomorzu tutaj też można się spotkać, pojeździć razem. Także kanał InformatykBuduje <laughs> ogłaszam za otwarty, jak to mówią. No i zobaczymy w praniu, jak będzie. Trzymajcie się i na razie.